Głęboko wierzę, że zwiazek między dwojgiem ludzi może być źródłem niekończącej się radości życiowej. Zbudowanie takiego związku nie jest jednak łatwe. Wymaga pracy i zaangażowania. Ale uważam, że warto się starać, bo w końcu to właśnie bliskie relacje dają nam siłę i energię do życia. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak tworzyć i pielęgnować takie relacje, zapraszam Cię do wysłuchania tego podcastu. Mówię do Ciebie ja, Anna Mazur. Zwiazek między dwojgiem ludzi to nie tylko wspólne chwile radości, miłości i szczęścia. To także wymiana oczekiwań, które mogą być różne dla każdej ze stron. Oczekiwania te mogą dotyczyć wielu aspektów życia, na przykład komunikacji, zaangażowania, wsparcia, lojalności, uczciwości, zaufania, intymności, a nawet codziennych obowiązków. Ważne jest, aby zrozumieć, co oczekiwania te oznaczają i jak mogą wpływać na wasz zwiazek. Oczekiwania w związku są jak mapa drogowa, która pomaga nam zrozumieć, dokąd zmierzamy i co chcemy osiągnąć. Są one kluczowym elementem, który decyduje o tym, czy zwiazek będzie trwały i szczęśliwy. Dlatego tak ważne jest, aby na samym początku zdefiniować, czego oczekujemy od partnera i co on oczekuje od nas. Komunikacja jest jednym z najważniejszych aspektów oczekiwań w związku. To właśnie dzięki niej jesteśmy w stanie wyrazić swoje potrzeby, pragnienia i obawy. Dobra komunikacja pozwala na zrozumienie siebie nawzajem, a także na rozwiązanie ewentualnych problemów, które mogą się pojawić. Oczekujemy od partnera, aby był otwarty na rozmowę, szczery i gotowy do wysłuchania naszych opinii. Kolejnym oczekiwaniem jest zaangażowanie. Zaangażowanie jest niezbędne w związku. Chcemy, aby nasz partner był zaangażowany w relacje, aby chciał spędzać z nami czas, wspierać nas w trudnych chwilach i być obok nas zarówno w dobrych, jak i w złych momentach. Zaangażowanie to także gotowość do pracy nad związkiem i jego rozwojem. Kolejne oczekiwanie to wsparcie. Wsparcie wiąże się z poczuciem bezpieczeństwa i stabilności. Chcemy czuć, że nasz partner jest naszym oparciem, że możemy na nim polegać w każdej sytuacji. Wsparcie to także pomoc w osiąganiu naszych celów i marzeń. Lojalność i uczciwość to kolejne ważne oczekiwania w związku. Chcemy być pewni, że nasz partner jest wierny, że nie zdradzi naszego zaufania i będzie z nami szczery. Uczciwość to także otwartość na rozmowę o problemach i uczuciach bez ukrywania prawdy.
Zaufanie to fundament każdego związku. Oczekujemy od partnera, aby był godny zaufania, abyśmy mogły mu powierzyć swoje sekrety, obawy i pragnienia. Zaufanie to także wiara w to, że nasz partner nie zrobi nam krzywdy i będzie dbał o nasze dobro. Intymność to oczekiwanie, które dotyczy zarówno sfery fizycznej, jak i emocjonalnej. Chcemy czuć się blisko naszego partnera, dzielić z nim intymne chwile i być pewne, że nasze uczucia są wzajemne. Oczekiwania w związku to także codzienne obowiązki, takie jak dbanie o dom, wychowywanie dzieci czy dzielenie się obowiązkami. Chcemy, aby nasz partner był gotowy do współpracy i pomocy w codziennym życiu. Podsumowując, oczekiwania w związku to kluczowy element, który decyduje o jego trwałości i szczęściu. Ważne jest, aby na samym początku zdefiniować, czego oczekujemy od partnera i co on oczekuje od nas. Dobra komunikacja, zaangażowanie, wsparcie, lojalność, uczciwość, zaufanie, intymność i codzienne obowiązki to tylko niektóre z oczekiwań, które są ważne w każdym związku. Pamiętajmy, że tylko poprzez wzajemne zrozumienie i współpracę możemy osiągnąć szczęście i harmonię w relacji, której Wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!